Dzień dobry. O, poszedł Tobi. E, moi mili, to są takie próby. Kupiłam w dwa tysiące ósmym roku. siedemnaście lat temu. Znalazłam ją, więc pełen, pełen, pewien, pewien falstart się dzisiaj wydarzył i dlatego. dziesiątego maja dwa tysiące drugiego. Wczesne wstawanie, zaraz wielki na zwiady, no i opowiadają mi moje wczorajsze wyczyny, a mi coraz bardziej otwierają się oczy. I beka. Ale cały czas gram obojętność. Poszłam do Ewki, wykąpałam się, przebrałam trochę, najadłam, puszka ryb plus bułka wegetariańska. Ona na zajęcia, Kowal też, więc wróciłam do domu. Przy wyjściu promocja Plush Active akurat w Gdańsku Głównym. Na stopa, własn-, na stopa złapałam własnego ojca. Całe południe zastanawianie się, są drgania czy nie ma. Wysłałam wielkiego. Przez Kowala zadzwoniłam do źródła, czyli do Sawiaka. Radość wielka. Nie ma. Trzy godziny bite leżałam na alumacie na polu. Za, zaanonsowałam się tajemniczo Kowalowi na wieczór pod tytułem: czy możesz mi pomóc? Tylko ty jeden możesz mi w tym pomóc. A on myślał, że o wydymałe chodzi. Pojechałam do niego na osiemnastą, odwiozłam wszystkie rzeczy jego, jakie miałam i wyciągnęłam butelkę wielką Napoleona z jedną trzecią zawartości. Wyjawiłam, o co chodziło. Nagrywanie naszej łodzi podwodnej. Na kompa. Wyskrobałam zamrażalnik wielkiego z lodu. <laughs> Wielki się jeszcze wpakował, to mu zamknęłam drzwi przed nosem, za co potem się obraził. Sorry. No i się zaczęło. Ja dostałam pikawy, bo nie wiem, co powycinali i jak tam wypadnę i co sobie Kowal pomyśli. Lawina es em esów. Sześć kartek es em esów z tego wydarzenia. Mhm. Może nawet, może nawet zacytuję tu niektóre, bo nie na co dzień się występuje w telewizji polskiej. Straszna beka. Myślałam, że udało mi się to tajnie zorganizować, a za ścianą chłopaki w, z Wydziału Mechanicznego plus Wielki oglądali. Jak już mi się skończył Napoleon, to wyszliśmy na disco. Don't trust your memory. Write it down. W Dicho Fresh przed D S trzy. Dzwoniła nawet Kaśka, że Skiba stronniczy. Darek Tirowiec mnie nie poznał. A która to jesteś ty? <laughs> Bo ja cię poznałem, to miałaś długie czarne włosy. <laughs> Wychodząc, zakutałam się w wielką bluzę ko- Kowala, a mi tylko usta wystawały i tak chłopacy mnie rozpoznawali i przeżywali. Takie dicho, że wszyscy stoją i piją piwo Węgrzy. Kwadrat na chwilę, tam zgubiłam się z Kowalem. Dzwonienie. Około dwóch, około drugiej poszłam, poszłam spać. jedenastego maja, sobota. Rano obudził mnie, czy idę na wydymałe, trzecie koło. Zwariował? Przecież nic nie umiem. A on poszedł na spacer. Potem siedział przed kompem i czytał pocztę. I zajadał banany. Poczułam się dotknięta. Ja zawsze wcześnie wstaję, jak sobie popiję. Oczywiście zaraz przyszedł wielki. Wymyśliłam spacer przy okazji Ojo, już po kołach. Kaszin lekceważąco odpowiedział mi, że nie wie, kiedy zbój. Pospacerowaliśmy na plażę do Brzeźna. No i leżymy i tak trzy cztery godziny. Ten to nawet zasnął. Jeden gość z mechanicznego, drugi, kurczę, myślę sobie, mech jest wszędzie. Po powrocie do domu, tramwajem. Czemu nic nie mówisz? A co mam mówić? Przeczytałam w gazecie, że Wydział Mechaniczny to gry i zabawy plażowe. Eske co? Obsesja. Każdy facet wydaje mi się kowalem. When you give someone a camera as a gift, make sure it's loaded with film and a battery. Usiadłam przed kompem w poszukiwaniu atrakcji dzisiejszych, neptunaliów lub medykaliów, bez entuzjazmu wysłałam.